Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry Roblox. Moi drodzy, dzisiaj będziemy palić i się na tym oczywiście wzbogacać. Będziemy mogli robić różne rzeczy, na razie mamy pięć tysięcy gotówki, możemy wziąć sobie taką skrzynkę na przykład za darmo. E, chwila, to jest... E, u! Okej. Okay. F to throw. Aha, bo mogę sobie zaczepić gdzieś, tak? Mogę sobie... Okej, dobra, dobra, nie chcemy tego na razie robić. Bierzemy nasz palnik i palimy, proszę bardzo. Jak będziemy palić, to będziemy dostawać więcej rzeczy. Czy mogę podpalić gdziekolwiek chcę? W sensie wydaje mi się, że podpalanie na samym dole będzie najbardziej efektywne, najbardziej efektowne, znaczy efektowne z czasem, bo na początku będzie wyglądało dosyć słabo, ale wydaje mi się, że może to być dobre rozwiązanie. Dobra, spaliliśmy kawałek, czy musimy spalić całe? Stówkę za to dostaliśmy, dobra. To za to możemy kupić sobie teraz tutaj taki, o proszę, aparacik i możemy go, zacznijmy go palić od tego elementu. W sensie aparat jest mały, więc powinniśmy być w stanie spalić tego bez żadnego większego problemu. Bardzo ładnie się pali. Zaraz możemy też zobaczyć inne rzeczy, jakie tu można w ogóle kupić. Bo jakieś widzę są rebirthy nawet, jeśli chodzi o to, więc wow. Zespawnowaliśmy, a możemy pięć przedmiotów naraz zespawnować. O, i zabrało mi te pieniądze i za to dostaliśmy dwieście. Dobra, czyli dzięki temu jesteśmy w stanie coś robić. E, to są nasze itemki, to są pieniądze, które możemy kupić. Dobra, no można kupić dużo pieniędzy tak naprawdę. Są game passy. Możemy flamethrowera sobie kupić. O kurde. To brzmi dobrze, to brzmi bardzo dobrze. I tu jest limit. A, i możemy za pieniądze kupować limit, żebyśmy więcej mogli przedmiotów kupować, albo dostaniemy też błąd. Dobra, jako że już tutaj jestem, to możemy, myślę, kupić sobie tego flamethrowera. Myślę, że to będzie super rzecz, jeśli chodzi o to. Spróbujemy zespawnować sobie kilka skrzynek i spalić je naraz. E, tylko czy będzie nam to dane? Dobra, zróbmy pięć skrzynek. E, Okej, okay, to było co najmniej dziwne. Wyglądało co najmniej dziwnie. Niech będzie. Witam. Nie wiem, czy on mógł w ogóle tak jakoś. Czy ja muszę... A tu. trzy, cztery. Ej, idealnie. I mamy palnik. Który... Tro... Dobra, pali, pali, ewidentnie pali. O tak, to jest moja wieża. Proszę bardzo, niech płonie. Niech płonie i się spali. Ciebie też mogę, bekon, spalić. Mogę cię spalić, bekon? <laughs> Uciekł, wystraszył się. <laughs> Witam, plus dwieście. I teraz dostaniemy... Chwila, jak plus dwieście? Powiem... pięć i pół tysiąca, to już jest spalone, nie? Za to nie dostaniemy pieniędzy. Jakim cudem dostałem pie... Jakim pięć siedemset? Dobra, to było jakieś dziwne. Dobra, możemy coś drugiego zrobić. Ale mógłbyś sobie stąd pójść, panie Bekon. Mógłbyś nie męczyć ludzi, tak naprawdę. Wiecie co, zmienię serwer, bo to będzie męczące. Dobra, czy nie ma tu nikogo dziwnie latającego? Chyba nie. Tam jest w ogóle jakiś... O kurde, co jest? Ktoś jakieś rakiety spawnuje. To się jakieś dziwne rzeczy dzieją. Dobra, robimy itemki i spawnujemy coś, co możemy najdroższe. Możemy zespawnować kanapę. E, kanapę. Dobra, palimy ją. O, palimy kanapę! Znaczy fotel. To jest, e, oczywiście to nie jest zwykły fotel. To jest super alfa mega designerski fotel, który jest specjalnie zrobiony dla nas. Czy on już się spalił?
Dobra, dostałem pieniądze. Naprawdę zwątpiłem przez moment, że w ogóle cokolwiek dostanę. To jest to już jakaś masakra. To są w ogóle jakieś mega... Gościu ma rakietę. Ile gościu musiał robić? Za dziesięć rebirthów jest rakieta. Tam jest dom w ogóle. Do... Dobra, chwila. Co jest, co jest za rebirtha? Aha, pięćset tysięcy musielibyśmy uzbierać. Kurde, to, to nie jest, to nie są tanie rzeczy, szczerze mówiąc. To nie są ani trochę tanie rzeczy. To są za miliony w ogóle, jakaś totalna masakra. No dobra, niech będzie. Możemy, co, co możemy zrobić? Zróbmy sobie pięć, pięć takich, o tych, proszę bardzo. Pięć obrazów możemy spalić. Nie wiem, czy one się będą jakoś palić wybitnie, bo w sensie, o, chyba je podpaliłem już. Dobra, teraz się palą, proszę bardzo. Ile zarobimy z tych pięciu tysięcy? Mieliśmy sześć tysięcy sześćset. I uwaga, w tym momencie mamy, tutaj się jeszcze palą powoli chyba. trzy tysiące dwieście dostałem. Dobra, mamy osiem tysięcy, nie? Jakby ja nie będę narzekał. Mamy kawałek tego, dziewięć tysięcy sześćset, okej, to możemy paletę spalić albo kilka książek. To też jest dobra inwestycja. Dobra, palimy kilka książek. Książki powinny się szybko spalić. Pomyślmy sobie o tym, że to są lektury do szkoły. Wszyscy je kochamy i uwielbiamy. <laughs> Najlepsze lektury szkolne. Ej, chwila, a bo to książka się pali dalej, dobra, niech będzie. Możemy też, myślę, zainwestować sobie w małą, w małą paczkę yy, pieniędzy, żeby kupić coś dużego. Albo kupić dużo mniejszych rzeczy, bo to też jest opcja, nie? Dobra, mamy czterdzieści dwa tysiące. Możemy kupić na przykład cztery palety. O kurde, palety to się będą paliły. Patrzcie, ja nie muszę nic robić. Palety układają się na siebie, po prostu strych, idealnie, ja nie muszę nic dotykać. Po prostu to jest piękne. Ile za to dostanę? Mogą się długo palić, bo to dużo drewna, nie? Jakby, jakby nie patrząc na to, ale może się to rzeczywiście opłacić. Dobra, palą się nawet dwie, nawet trzy naraz. Telewizor możemy palić. O kurde, dobra, mamy czterdzieści sześć tysięcy. Jeszcze coś? To chyba nie za dużo dostałem. Dobra, spalmy takie szafki. Nie, to są szafki? Nie. To są kom- Nie, chwila, to są trumny jakieś. Nie, to są szafki. Czyli, a, bo z tyłu są dziury na tego. To, to mnie zdziwiło, to mnie zdziwiło. Z tyłu są po prostu na kable. trzynaście i pół. No nie, to nie dostajemy jakoś wybitnie dużo, powiem wam, szczerze mówiąc. To nie jest naprawdę jakoś dużo. No dobra, spróbujmy kupić jedną drogą rzecz. Wydajemy czterdzieści i pół tysiąca. Podpalmy ją, proszę bardzo. Pięknie wygląda. O nie. O nie, ktoś biegnie w miejscu. Nie, to jest najgorsza możliwa opcja. Niech to... Dobra, moi drodzy, yy, mały failik. Yy, <laughs> bo grałem to sobie chwilę i tak się zastanawiałem. Mówię, no fajnie. I, i nic wam nie nagrałem. <laughs> W sensie przez ten moment, ale spokojnie. Yy, taktyka jest taka, że możemy postawić sobie cztery stoły. Stoły się bardzo dziwnie spalają, bo często zostają te nóżki i ten, te środki wypadają. Zresztą może to również się stanie teraz, ale zdziwiłbym się, gdyby się stało inaczej. No teraz się akurat przewrócił. Nie wiem czemu, wcześniej się nie przewracało. No i możemy też do, dorzucać do tej kupy. O, proszę bardzo, patrzcie, możemy zrobić tak. Możemy zrobić kolejny. Kolejny.
Kolejny. I teraz jak coś się spali, to to automatycznie będzie się przechodziło, przechodziło na kolejny. Ja znowu stawiam kolejny. To się przewraca w tym przypadku. Zaraz się kolejny spod spodu spali. <clears throat> Może być też... Chwila, to jest takie małe? Nie, nie myślałem, że to jest takie małe. <laughs> Nie spodziewałem się. Pali się? Dobra, pali się. Nie spodziewałem się, że to jest takie małe, naprawdę. Myślałem, że to jest większe zdecydowanie. Także możemy już te koła palić. Oj, nie, nie tak. Możemy już te koła palić, które tutaj są. Możemy też palić kolejne rzeczy, jak na przykład telewizor, tylko muszę dostać pieniędzy trochę. Możemy spalić telewizorek. Możemy też zaraz ten okrągły stół, co brzmi trochę bajkowo, król Artur, te sprawy, ale to, to nie o to chodziło, jak się ładnie rozpadł. Pięknie. I szybciej się spalił niż tamto, mi się wydaje. Dalej mam jeszcze jedną rzecz, która się niby tu pali. Dobra, osiemdziesiąt dwa tysiące, moi drodzy. Więc jesteśmy w stanie już to krzesło zrobić. Proszę bardzo, krzesło, palimy krzesło. To jest szkolne krzesło. Czy ja mogę na nim usiąść? A czy tak względnie mogę usiąść? Proszę bardzo. <laughs> Co on tam robi? Jakie luksusowe samochody spawnuje? Co jest? Czy to jest za rebirthy jakieś? To jest na bank za rebirthy, nie? Tak, za dwa rebirthy. Uf, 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 uf. Drogie te limuzyny, muszę przyznać. No pewnie dużo pieniędzy za to dostaję też, jakby nie patrzeć. Dobra, co my możemy jeszcze spalić? dziewięćdziesiąt jeden tysięcy, to jeszcze mi brakuje. Mamy ile? osiemdziesiąt cztery. Spróbujmy postawić takie szafki. To są szafki, czy to... Nie wiem. To są chyba szafki. Regały. Regały? Może regały. Nie jestem pewien, nie znam się aż tak bardzo na tym. Na górę nie ma co dorzucać jakichś śmieci, ale to się bardzo ładnie przejmuje. O. Przejmuje ogień, chciałem powiedzieć, że bardzo ładnie. Z jednego na drugie, ale nie za bardzo. I teraz byśmy potrzebowali pięćset tysięcy zrobić i plus dziesięć pieniędzy dostawalibyśmy za każdy ten. No nie jest to dużo, nie jest to jakoś wybitnie. Wydaje mi się, że powinniśmy starać się skupiać teraz, kupować rzeczy takie, o na przykład to. Pup. <laughs> Bardzo ładnie. siedem zaspawnowanych naraz, nie ma problemu. Proszę bardzo, wszystko podpalimy. Palety też będą się bardzo dobrze palić, jeśli chodzi o to, jeden na drugim. No i cyk, pieniążki dostajemy trzynaście i pół, czyli na każdym zarabiamy tysiaczka. To jak spalamy dziesięć, to zarabiamy dziesięć tysięcy, co jest chyba bardziej opłacalne niż cała reszta, szczerze mówiąc. Moglibyśmy też palety zrobić. Pyk, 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 pyk. I pyk. I palety. I palimy palety. <laughs> Tak naprawdę tylko podkładam zapałkę. Tylko jedną zapałkę i już jest z głowy, już jest zrobione. Proszę bardzo, mogę w to we-, na to wejść nawet. Witam. Palę się. Jak gra o tron trochę, ale to nie to. Dobra, i teraz powinniśmy zarobić ile? Chwila, nie patrzymy, no, bo dostajemy seriami. Czy osobno dostanę pieniądze? dziesięć, sto. Też tysiaka na tym zarabiamy, to też jest spoko. Proszę bardzo. Pyk. I znowu się pali. I za dwieście dwadzieścia pięć tysięcy. O kurde, za cztery tysiące robuxów jest nie, nieograniczona ilość, w sensie nie ma limitu.
To by było kozackie, totalnie kozackie to by było do zrobienia. Zobaczmy, co nowego możemy w takim razie, skoro już zarobiliśmy trochę pieniędzy. Możemy... To jest biurko? <laughs> To jest biurko, po prostu biurko. <laughs> Nic więcej, to jest biurko. Nic więcej. dziewięćdziesiąt jeden przecinek sześć tysiąca. Zobaczmy, ile na tym zarobiliśmy. Patrząc na tamto, powinniśmy na tym dziesięć tysięcy zarabiać. Przynajmniej, przynajmniej dziesięć tysięcy. dziewięćdziesiąt jeden przecinek sześć. Zobaczmy. Uwaga. Pu, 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 pu. Jeszcze chwila, jeszcze kawałek. dziewięćdziesiąt jeden przecinek sześć, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt jeden. Zarobiliśmy trzy tysiące na tym. Biorąc pod uwagę, że możemy tylko jednego spawnować, to nie jest to zbyt dużo. Chwila, to jest naprawdę zwykła tablica? Ej, to nie są jakieś super fajne itemy. Liczyłem, że tu będzie coś naprawdę już takiego, wiecie, potężnego. Wiadomo, tamto łóżko na przykład jest za sto siedemdziesiąt tysięcy. To musimy zdecydowanie więcej zrobić, ale no. Ja bardzo bym chciał. To jest chyba w ogóle na kije podstawka. Tak mi się wydaje. I mamy co? Ławkę mamy jeszcze. Ławka się od razu przewróciła. Czy ona nóżki ma betonowe? Jaką... O, dostaliśmy kolejne... Czy to się zbagowało? Nie jestem pewien, czy to się zbagowało. Mogę to podpalić? Halo, bo to tylko dymi. Chcę podpalić. Dobra, podpaliło się. Wydaje mi się, że się zbagowało, bo teraz mamy, będziemy mieli dwieście tysięcy. Bo jeszcze to się pali. Tak? Coś na bank się zbagowało. dwieście trzydzieści... Dobra, nie narzekam. Chciałem łóżko spalić, to spalę łóżko. <laughs> Jeszcze się w nim oczywiście yy, siedzę. Na nim siedzę. Palę się w łóżku własnym. Nie no, teraz spoko, sto siedemdziesiąt jeden tysięcy. Ile to będzie kosztowało wszystko? Poduszki się najdłużej palą. Pamiętajcie, drewno nie pali się najdłużej, poduszki się palą dłużej. sto siedemdziesiąt pięć tysięcy. No zarobiłem czwórkę, to nie jest jakoś wybitnie dużo, szczerze mówiąc. Patrząc na ilość przedmiotów, to powinienem teraz spawnować rzeczy za dwadzieścia tysięcy jakoś. Na przykład, ale najlepiej to byłoby takie, które się stakują na sobie. No, część z nich się nie chce stakować. Jedno się nie chciało zestakować, ale jest okej. O. Pyk. Czy to się podpali też? Wydaje mi się, że muszę się odsunąć. I to tak jak najeżdżam. Nie wiem, czy mam na to kliknąć, czy... Podpali się? Nie jestem pewien, czy jest podpalone. Wydaje mi się, że cały czas nie jest podpalone. Czy to się podpaliło? Ciężko stwierdzić. Dobra, podpaliło się. Już, już, już padło. Dobra, już wszystko jasne. Teraz tak naprawdę co byłoby najbardziej sensowne? Chyba te szafki, bo w sensie te regały, bo one na siebie stoją. Ile mogę zrobić taką wieżę? Raz, dwa, to tyle. <laughs> Wieża z sześciu. Podpalam. Piękna wieża, na razie największa wieża, którą ułożyłem tak naprawdę. Tylko że za, za wolno będzie się ogień przenosił. <laughs> No, za, ma za wolno. <laughs> No i te już nie są spalone. Dobra, niech będzie. Proszę bardzo. Teraz się już wszystko pali. Wszy- Wszyściutko się pali. Mm, idealnie, pali się wszystko. czterdzieści tysięcy dostałem. To też nie jest jakoś wybitnie wiele. czterdzieści to jeszcze... Z... A, jeszcze cztery przedmioty się niby palą. Okej, niech będzie.
Ehm, tu jest kolejna jakaś szafka, nie jestem pewien jaka. Kolejne pieniądze? Nie, to już tyle. To jest najdroższa szafka. Nie wiem, czemu akurat ta jest taka droga, szczerze mówiąc, ale jest najdroższa z tego, co możemy. Czyli tak naprawdę musielibyśmy teraz dojść do... Ilu ja mówiłem? A tu już są schody jakieś fajne. Musielibyśmy dojść do pięciuset tysięcy, co jest sporą ilością. Albo dwieście dwadzieścia pięć tysięcy, żeby znowu kolejne rzeczy móc spawnować, w sensie więcej. To też jest jakaś opcja, żeby szybciej zarabiać, ale no. Tak to wygląda. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jak chcecie sobie popalić więcej przedmiotów, zapraszam. Link jest w opisie. Trzymajcie się ciepło. No i cześć!